Witam serdecznie. Kolejny dzień, kolejna naprawa. O, baterii mało. Zobaczymy, czy zdążymy. Słuchajcie, przyjechała do nas na lawecie. Przyjechała? Przyjechał. Przyjechał Ford. To jest Ford Fiesta. Ja już Wam pokazuję, bo chcecie oczywiście sobie pooglądać. To wygląda w ten sposób. Tablic staram się nie pokazywać. W tej chwili tablice, te, które zakładamy, takie zastępcze, to są oczywiście, tu pokażę Wam od góry w ten sposób, bo te tablice są, że tak powiem, zajęte na innym pojeździe. Dobra, to mamy to. Co się dzieje z tym pojazdem? Słuchajcie, ponoć, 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 jak się go odpali, to chodzi nierówno. A, kluczy nie wziąłem. Prosicie, żeby pokazywać Wam przebiegi. Proszę bardzo, mamy tutaj przebieg sto osiemdziesiąt dwa osiemset osiemdziesiąt. Tak wygląda Fordzik. Bardzo ładny Fordzik, ładnie utrzymany, jeździ nim młoda kobieta. Mm, jeden z widzów oczywiście zadzwonił z taką prośbą, żebyśmy się zajęli tym Fordem, ponieważ, tak jak już wspomniałem, nierówno pracuje. No i druga rzecz, taka dosyć ważna rzecz, jaka tutaj ma miejsce, to ten Fordzik miał problem, słuchajcie, z e, układem chłodzenia. Był wyciek i auto trafiło gdzieś do warsztatu. Warsztat stwierdził, mówiąc do pani, że wsypie magiczny proszek, żeby wycieku nie było. No to wsypano ten proszek, przez dwa tygodnie było fajnie, wszystko super, cudnie, a po dwóch tygodniach zaczęło się problemy z gotowaniem płynu. Czyli po prostu proszek nie tylko zatkał otwory, ale też zatkał kanały wodne. No i teraz co? Powiecie, że demontaż głowicy, czyszczenie całego układu. Jest sposób, który spróbujemy zrobić. I się przekonamy, czy właśnie środki Forte działają. Czy tutaj pomogą właśnie na tą bolączkę, bo musimy się pozbyć tego proszku z układu chłodzenia. Podejrzewam, że ten proszek oczywiście, gdzie ma też wąskie kanały, czyli w nagrzewnicy, też się dostał do nagrzewnicy, do chłodnicy, do głowicy i najdrobniejsze kanały pozatykał. Nie stosujcie tych środków. Eee, powiem Wam, kiedyś się stosowano, wiecie, do tych polonezów, dużych Fiatów, tam gdzie tam po prostu prześwity to były takie ogromne jak rury kanalizacyjne, ale nie w tych autach współczesnych.
Nie rób mnie w ciula.
Czekajcie, poszukam klucza. Przyszedł Marcin wkurzony, mówi, nie rób mnie wciula, chodzę po warsztacie, szukam klucza, a ja oczywiście klucz w kieszeni. Standard. Dobra. I teraz jeżeli chodzi o te proszki, nie sypcie tych proszków do tych współczesnych aut, bo one mają naprawdę tak drobne kanały, te cieczy, że zapcha wam to wszystko i będziecie mieli naprawdę poważne problemy. Jeżeli macie wyciek, to zlikwidujcie ten wyciek naprawiając. Lub pokażę wam, jaki preparat ja stosuję na wszelki wypadek, który jest bezpieczny przede wszystkim dla silnika, ale to za chwilę pokażę. Dobra, odpalmy go i zobaczmy, jak on chodzi.
Trzęsie całym autem. Chodzi bardzo nierówno. Nie będziemy go męczyć. Nie będziemy go męczyć. Dlaczego nierówno pracuje? Już Wam pokazuję. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Jak żeśmy podnieśli sobie maskę, to żeśmy zastali ten przewód o tam tak o. No i tutaj patrząc na to, no dobra, to jest czterocylindrowiec, a mamy tylko trzy tutaj przewody. A jakieś zwierzątko się tym zainteresowało. To dosyć mocno musiało się zainteresować, skoro tutaj wyszarpało ten przewód aż. Jeden przewód pogryziony, on już wcześniej widać, że był pogryziony, ktoś go tutaj jakąś taśmą zaklejał. Tutaj drugi przewód pogryziony. Dobra. Marcin przyniósł nam, no niestety mieliśmy na tą chwilę.
Silikonowe.
Dobrze, słuchajcie, no przynieśliśmy takie Yanmory, ale się okazuje, że to nie są te, musimy szybko iść podmienić, bo zobaczcie, czym one się różnią w budowie tu, a ten. Musi być po prostu to żebrowanie, żeby było uszczelnienie, żeby tam żaden brud się nie dostawał. Dobra, podmienimy szybciutko. Na szczęście mamy tutaj tylko rzut beretem do hurtowni. Ten jeden przewód damy Marcinowi na wzór. Proszę Cię bardzo.
Połóż.
I załatwimy drugi komplet przewodów, bo te niestety nie będą pasowały. Podmienimy przewody, zacznie równo pracować, podejrzewam. Chyba że jeszcze gdzieś coś tutaj to zwierzątko sobie pogryzło. Popatrzmy na sondy, ale sondy są całe na szczęście. Nic tu nie widać. Zainteresowało się zwierzątko jedynie tylko przewodami. Tutaj też oczywiście pęknięty. Dobra. Jak uruchomimy silnik, żeby on pracował równo, przejdziemy do układu chłodzenia. Spróbujemy wypłukać ten układ chłodzenia. Nie stosowałem jeszcze tego preparatu, słuchajcie. Eee, pójdziemy, pokażę Wam już teraz. Nie stosowałem tego preparatu. Eee, oczywiście zadzwoniłem do firmy Forte. Zapytałem się, czy coś takiego by dało radę, pomogłoby i tak dalej. No, powiedziano mi, że nie tak, z nie takimi rzeczami sobie radziło. Dostałem instrukcję użytkowania tego. Dosyć jest taka, powiem Wam, o, długa. Długa. Dlaczego? Tutaj mamy te środki, czyli te płukanki. Mam zastosować sztuk dwa. Dwie sztuki tego. Proszę bardzo. O, tego, tego, tego. I najlepiej jest pojeździć tak ze dwa dni. Ze dwa dni najlepiej jest pojeździć na tych płukankach, po to, żeby on to wszystko wypłukał. I potem, jeżeli chcielibyśmy, chcielibyśmy uszczelnić to czymś takim. Dlaczego? Jak mi powiedziano, to jest w płynie, po pierwsze. Po drugie, ten preparat zaczyna działać w ten sposób, że on musi mieć spełnione trzy warunki.
Sponsorem programu jest importer płukanek dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.
Pierwszy z nich to jest temperatura. Drugi z nich to jest kontakt z yy, tlenem, a trzeci to ciśnienie. I dopiero wtedy on zadziała. Wlewając ten preparat nawet do układu, który nie, e, słuchajcie, który nie, nie ma wycieku żadnego, to on powoduje usuwanie kamieni i tak dalej, i tak dalej. Więc zastosujemy później jeszcze ten preparat. Nie dlatego, że będzie ciekło, bo jeżeli będzie ciekło, to ja wymienię ten element, z którego cieknie, ale chodzi o to, żebyśmy zabezpieczyli później układ chłodzenia. Dobra, czekamy na przewody i będziemy działać. Montujemy takie przewody. No niestety N G K. Mam nadzieję, że to nie jest Made in... O, Polska, Made in Poland, także nie, nie jest chyba źle. Dobra, to co? Ja montuję szybko te przewody. Ok, po przewodach, skasowaniu błędów, silnik pracuje już wzorowo, wszystko wróciło do normy. Teraz musimy zobaczyć, o co chodzi z tym płynem, bo mamy zlecenie, że ten płyn się podnosi po zaaplikowaniu proszku do układu chłodzenia, także musimy zobaczyć, co tu się dzieje. Dobrze, rozgrzewamy tą Fiestę, żeby zobaczyć, czy wentylator odpowiednio się załącza przy odpowiedniej temperaturze. Dla tej Fiesty, dla tej o, temperatura załączania się wentylatora chłodnicy ma być sto pięć stopni. Wyłączyć się powinna przy dziewięćdziesięciu dziewięciu. Widać tam delikatnie, że ten płyn faktycznie sobie podchodzi do góry. W tej chwili mamy dziewięćdziesiąt siedem stopni. Także co, rozgrzewamy do stu pięciu i zobaczymy, czy wszystko prawidłowo, cały układ chłodzenia chodzi prawidłowo, a potem przystąpimy do płukania tego układu. Dobra, mamy sto cztery. Zaraz się zbliżymy do stu pięciu. Mamy sto pięć. A, no. Wentylator jeszcze cicho. Jeszcze cicho. Czyżby się nie chciał włączyć? Jest. Jak słyszycie, załączył wentylator, czyli tutaj układ chłodzenia mamy sprawny. No dobra, to jedynie co nam zostaje, zrobić płukankę. Bo faktycznie coś z tym płynem się tam dzieje. On teraz spadł. Nie zdążyłem tego wam nagrać, ale spadł. Wcześniej podniósł się wyżej. Także dobra. I bierzemy się. Aha. No i Fiesta oczywiście ma tylko tak zwany drugi bieg, jeden bieg. Ten szybki nie ma pierwszego biegu. Niestety te pojazdy nie zostały wyposażone. Jak słyszycie, wyłączył, czyli mamy dziewięćdziesiąt dziewięć stopni i wyłączył. Dobra, czyli układ chłodzenia chodzi ok. Jedynie co trzeba popracować właśnie nad wypłukaniem tego układu. A już Wam pokazuję, co będziemy działać. Dobra, zgaśmy ten silnik. Ostudzimy go trochę, bo nie będziemy otwierać teraz korka, bo tutaj nam gejzer zrobi, zaleje to wszystko, a niepotrzebnie. Także jak ostygnie, to zaraz do Was wrócimy. Dobrze.
Eee, musimy zrobić płukankę, dlatego żeby pozbyć się tego proszku, żeby go całkowicie tam wyeliminować z tego układu, z pomocą przyjdzie nam preparat Forte. Zastosujemy dwie flaszki, na taką ilość zastosujemy dwie flaszki i teraz zalejemy go i na tym płynie pojeździmy. Musimy zrobić około, tak najlepiej jest zrobić pięćdziesiąt kilometrów, przyjechać, zrzucić stary płyn, przepłukać układ nawet czystą wodą, potem zalewamy świeży płyn i dodamy taki dodatek. Słuchajcie, ten dodatek jest na polimerach. Yy, mało tego, tak, on też działa w razie W, jeżeli mam gdzieś nieszczelność, ale zanim wrócimy do tej nieszczelności, to on też działa na kamień. Plus do tego też działa uszczelniająco. On jest w formie, jak słyszycie, płynu, ale on dopiero zaczyna działać, słuchajcie, uszczelniać wtedy, kiedy spełnią mu się trzy warunki. Pierwszy to jest ciśnienie, drugi temperatura, a trzeci musi dostać tlenu, czyli musi być gdzieś wyciek na zewnątrz, dostanie wtedy tlen i on po prostu zaczyna zasklepiać nam. Te środki też warto sobie stosować, jeżeli nie macie wycieku, bo on bardzo fajnie działa właśnie zapobiegawczo, żeby się nie wytwarzał wam kamień. Słuchajcie, jedna flaszka zawiera około czterysta mililitrów, tak jest, czterysta mililitrów, więc osiemset mililitrów trzeba ściągnąć. Już Wam pokazuję. Zalewamy dwa takie produkty do układu i pojeździmy sobie do jutrzejszego dnia. I on sobie poradzi z tym proszkiem. Jutro zrzucimy płyn i potem, jak takie dwa zalejemy, na sam koniec już do świeżego płynu zalejemy sobie tego preparata i będzie cud miód malinka. Także co, lejemy drugi i układ wyczyszczony będzie. Dobrze, witam, mamy kolejny dzień. No i co? Przyjechałem tą Fiestą z powrotem na warsztat po to, żeby oczywiście co zrobić? Dokończyć płukankę tego układu chłodzenia. No i chcę Wam coś pokazać. Mam nadzieję, że kamera to wyłapie. Ja nie wiem, czy Wy to zobaczycie, ale tam po prostu tego brokatu jest mnóstwo. Widać, że ten płyn Forte poodrywał ten cały brokat z całego układu i on krąży razem z płynem. A, tylko nie wiem, czy GoPro mi to wychwyci, wiecie, te drobinki świecące. Mam nadzieję. Spróbuję jakoś to tam tak, żeby to się zaświeciło. Jeżeli tego nie widać, uwierzcie mi na słowo, no gołym okiem tego widać pełno, a wcześniej tego nie było. Czyli faktycznie Forte poczyściło cały układ. Mało tego, ee, nawet ten płyn, zobaczcie, on nie jest taki jakiś taki klarowny. Widać, że tu są syfki, brudy. Także bierzemy teraz, podnosimy pojazd do góry, zrzucamy ten stary płyn.
Przepłuczemy go normalnie wodą, czyli oczywiście ostudzony silnik. Spuszczamy ten, zalewamy tylko wodę, odpalamy silnik, nagrzewamy go do temperatury roboczej, zrzucamy tą wodę, potem zalewamy płyn razem już z dodatkiem. Ale oczywiście wszystko Wam pokażę.
To nie będzie. Czemu mi z tym nie podjedziesz?
Bo ja trzymam kamerę. A, ciepłe, co?
Nie czuję.
Nie czujesz?
O. Niech sobie leci.
No jestem ciekaw, jak to wygląda tam w wiaderku.
Ale fajnie węż, ten wąż zszedł. Nie było jakichś tam problemów dużych.
Poczekaj. Dobrze, tutaj płyn sobie schodzi, ale słuchajcie, ja się przejechałem tym pojazdem. Nie spodobała mi się droga. Nie spodobała mi się jazda tym pojazdem.
dwa tysiące szesnasty.
Słuchajcie, miałem wrażenie, że jeżdżę na kwadratowych kołach. Eee, szumią opony niesamowicie. Szumią, to jakby łożyska. Ale oprócz tego, wiecie, jechało się tak jakby na kwadratowych kołach. Po prostu cały czas trzepało. No i mamy go teraz w górze. Zobaczmy, co tutaj się dzieje tak naprawdę z tymi kołami. Marcin zakręci. A zobaczcie tu. Koło robi krzywe. To jest jedna rzecz, że krzywe. Druga rzecz, zobaczcie, jakie te opony są już spękane. Drogi właścicielu, jak oglądasz i kochasz swoją córkę, to nie pozwalaj na taką jazdę. Zobaczcie, jakie one tu są spękane.
Zbieżność przede wszystkim.
No, zbieżności to to auto nie ma. To jest jedna rzecz. To jest druga rzecz. Zobaczcie z tej strony. Opony są już do wyrzucenia. Te opony nie istnieją. Proszę bardzo. One są całe spękane. O, ja cię kręcę. Widziałeś tutaj?
Nie?
A, powiem szczerze, potrzymaj. Patrz tu.
Aha, odrywa się już.
No. Już się zaraz bieżnik oderwie cały. No, drogi właścicielu.
I też lata.
Też. Patrz, jakie bicie. No. Z tyłu najbardziej to słychać. No i oczywiście z tyłu słychać jeszcze jakieś uderzenia takie głuche, jakby gdzieś któreś tuleje coś było pozrywane, poduszki czy coś. Ale tak, ta jest cała na belce, więc to nie może być to.
Amortyzatory widzę, że są nowe, ale są głuche do bicia. Są takie do bicia naprawdę mocne. Albo ktoś jak wymieniał amortyzatory, to ich nie dokręcił, bo to tak, takie wrażenie jest, wiesz? A tuleje... Tuleje są całe, słuchajcie, nic z nimi się nie dzieje, nie są pozrywane. No. Tym bym się zajął na pewno. Znaczy ja teraz nie, bo teraz nie będę miał możliwości, bo i tak to auto poza kolejką wjechało. Dobra, obejrzyjmy sobie jeszcze zawieszenie z przodu. No, z przodu też opony, opony już mają dość. Mają dość, zbieżność widać, że jest rozjechana. Aha, no i jeszcze jedna rzecz. Wy może to posłuchacie. Zakręcisz mi tym kołem? Dobrze, bo telefon nam przerwał. Chcę, żebyście... No. Słyszycie? To łożysko tutaj. Tak. To łożysko tutaj szumi na podporze półosi. Tutaj mamy podporę póło-, tego półosi, tej długiej, i tutaj to łożysko szumi. Także drogi właścicielu, jak będziesz oglądał, koniecznie łożysko, opony, zrobić zbieżność. Ja tu jeszcze zobaczę to zawieszenie, czy jest całe. Czy tutaj nic nie stuka, nie puka. Teraz wezmę łyżkę, przejrzę to zawieszenie. Także opony, łożysko, no i coś tutaj stuka, nie wiem. Nie wiem, ktoś wymieniał, widać, że świeżo amortyzatory wymieniane, ale dobija coś tutaj z tyłu tą belkę całą. Poduszki są całe, więc, więc najprawdopodobniej coś gdzieś na tych amortyzatorach musiało pójść nie tak. Dobra, sprawdzę ten przód i zaraz zobaczymy. Jeżeli chodzi o przód, zawieszenie, nic tutaj niepokojącego nie ma. Teraz tak, uzupełniamy czystą wodą, czystą wodą. Ech, no, gorące. Dobrze, tutaj mamy ten płyn. Ja tą kamerą tego nie wyłapię, ale faktycznie brokatu mnóstwo. Całe mnóstwo brokatu. Słuchajcie, idę po telefon, telefonem chyba lepiej to wyłapię.
Mhm.
Zobaczcie, ile tutaj jest opiłków. Tych po tym brokacie całym.
Zamieszać trzeba.
Nie, nie, nie. Było ok. O, teraz to będzie się bujać i nie będzie nic widać.
Więcej powinno być widać.
Słuchajcie, jest tego mnóstwo. Całe mnóstwo. To jest właśnie ten proszek cały, który rzekomo uszczelnia silnik. A on oczywiście, że uszczelnia, znaczy silnik, uszczelnia e, układ chłodzenia, ale też go zapycha. Także tutaj pod słoneczko możecie widzieć, jak, jak się wszystko mienia. Dobrze, zalewamy świeżą wodę. Słuchajcie, woda ma temperaturę około sześćdziesięciu stopni. Nie wlewamy, bo silnik jest ciepły. Nie wlewamy, zobaczcie, nawet paruje.
Nie wlewamy zimnej wody, żeby nie uszkodzić bloku, nie daj Boże. Także zalewamy wodę czystą, odpalamy, doprowadzamy do tego, aby pojazd zagrzał się. O, ciepłe. <laughs> Doprowadzamy do tego, aby pojazd się zagrzał, czyli załączyły się wentylatory. Jeszcze raz rzucamy czystą wodę i dopiero zalejemy świeży płyn razem z dodatkiem. Dobra. Wentylator się załączył, czyli temperatura została osiągnięta. Fiesta wyłączamy i zrzucamy sobie wodę. Dobrze, kończymy z fiestą. Zalewamy taki oto środek. Dobra. I resztę uzupełniamy płynem. I będziemy mieli już fiestę skończoną. Jak to wygląda?
Jak oranżada.
Jak orężada. O, napiłbym się orężady.
Stoi na stole.
A. Okej. Czyli tego mamy uzupełnionego. Tymi wypłukaliśmy cały układ. Tam oczywiście na filmie Wam wstawię, jak wyglądał płyn po płukance. Uzupełniamy nowym płynem. No i co? I kończymy fiestę. No i jeszcze jedna rzecz. Aha, tutaj już się nam, tutaj już nam się kończy, skończyła klimatyzacja. Zostało jeszcze tylko zrobić ozonowanie. Tam ozonuje się ładnie. Maszyneria działa. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale działa. Dobra. Także co? Działamy, działamy. Jest dzisiaj napięty grafik, naprawdę napięty. Musimy jeszcze wykonać ile? Raz, dwa, trzy, cztery samochody minimum. A już mamy godzinę prawie czternastą. Także działamy. Dobra, Marcel uzupełnia płyn. I z Fiestą się żegnamy. Także co? Jeżeli chodzi o Fiestę, dzięki serdeczne za uwagę. Pozdrawiam i do następnego materiału. A ja się biorę za dalsze auta.